Cześć, witam wszystkich, to jest mój pierwszy vlog z serii Szybkie Vlogi. Dlaczego zdecydowałem się na taką formę? Otóż jestem perfekcjonistą i kiedy wrzucałem ten swój pierwszy filmik o zakładzie Pascala, to wychodziłem z założenia, że wszystkie filmiki, które będę wrzucał, zawsze będą opatrzone jakąś ładną animacją. Widzicie, problem jest taki i właściwie tego nie przewidziałem, ale nie mam czasu. A takie animacje są bardzo pracochłonne i po prostu nie mam czasu, szczególnie dlatego, że ostatnio rzadko bywam sam w domu, a raczej wolałbym nie prowadzić swoich ateistycznych wywodów w obecności członków własnej rodziny w celu uniknięcia bycia mm, spalonym żywcem na stosie. Tak czy inaczej, będę wrzucał cały czas tamte mm, filmiki, tylko że może bardziej okazjonalnie. Dzisiaj chciałem porozmawiać z wami, przedstawić swój pogląd na wszelkiego rodzaju debaty, dyskusje, konfrontacje na temat istnienia Boga, ponieważ wydaje mi się, że na przestrzeni dziejów podchodziliśmy do tych tematów z bardzo mm, niedojrzałą postawą. Otóż zakładaliśmy, że to my mamy rację, druga osoba się myli i może podświadomie, ale przyjmowaliśmy, że naszą strategią w dyskusji będzie przekonanie drugiej osoby o tym, że to ona się myli. Widzicie, problem jest taki, że druga osoba myśli dokładnie tak samo i tak naprawdę, jeżeli obaj mamy takie założenie, no to ciężko nam będzie prowadzić jakąś owocną dyskusję lub dojść do jakiegoś racjonalnego konsensusu. Tym bardziej, że wydaje mi się, że w takich dyskusjach, których odpowiedź na pytanie jest szczególnie ważna dla indywidualnej osoby, bo nie oszukujmy się, ale odpowiedź na to, czy Bóg istnieje, tak naprawdę determinuje to, jak przeżywamy całe swoje życie. Widzicie, wydaje mi się, że celem w takich dyskusjach jest bezwzględne dojście do prawdy. Na pewno nie jest to wygranie. Podejście, w którym przyjmujemy, że mamy wygrać dyskusję, jest jak dla mnie bardzo niedojrzałe. Widzicie, sprawa jest bardzo ciekawa, szczególnie wtedy, kiedy mamy do czynienia z dwiema osobami, które poświęciły bardzo dużo czasu na zgłębianie tematu istnienia Boga. Przyjmijmy, że ja spotykam się z jakimś teistą, który powiedzmy poświęcił porównywalną ilość czasu na zgłębianie tego tematu. Widzieliśmy taką samą liczbę argumentów, analizowaliśmy te same przesłanki, a mimo to doszliśmy do całkowicie różnych konkluzji.
Widzicie, nie wydaje mi się, aby w takim przypadku celem wygrania dyskusji, celem prowadzenia dyskusji było zwycięstwo. Ponieważ zarówno ja, jak i tamta osoba jesteśmy bardzo zainteresowani tym tematem. I jeżeli widzimy, że doszliśmy do różnych wniosków, to najbardziej racjonalnym wyjściem będzie pozbycie się wszelakiej stronniczości, pozbycie się wszelakich uprzedzeń związanych ze stanowiskami, jakie zajmujemy w tej dyskusji. Po prostu powinniśmy wyłożyć argumenty na stół i wspólnie, nie jako przeciwnicy, tylko jako współpracownicy, przeanalizować wszystkie przesłanki, które przemawiają za poprawnością danego argumentu, przeanalizować, czy wnioski, które zostały wyciągnięte, są wnioskami poprawnymi, czy rozumowanie jest logiczne i nie powinniśmy się ograniczać do podawania argumentów jednej ze stron. Zarówno ja jako ateista powinienem podawać wszystkie argumenty, które słyszałem za istnieniem i za nieistnieniem Boga i wraz z tamtym teistą analizować ich poprawność. Wiecie, kwestia ta jest ym, szczególnie ciekawa, ponieważ jeżeli wy cofniecie się myślami wstecz i przypomnicie sobie jakąkolwiek kwestię, co do której potem zmieniliście zdanie i której powiedzmy byliśmy, byliście tam zainteresowani jakoś głębiej, to oczywiście nie mogę się wypowiadać w waszym imieniu, ale kiedy ja sobie przypominam takie momenty, to jedyna rzecz, która przychodzi mi do głowy, jest taka, że odnosiłem się do drugich poglądów z pogardą. I to, i to dużą pogardą. A problem jest taki, że teraz myślę zupełnie co innego i tak naprawdę kiedy, kiedy reflektuję nad tamtymi chwilami, to uważam, że moje zachowanie było zupełnie niedojrzałe. Tak czy inaczej, pierwszy vlog, taka luźna dyskusja. Piszcie w komentarzach, wrzucajcie swoje opinie, postaram się odpowiedzieć na, na wszystkie pytania. No i, i, i podawajcie pomysły na kolejne vlogi. Cześć, cześć.